Dzień dobry moi drodzy, witajcie po bardzo długiej przerwie w Call to Armsie. Była bardzo niestety długa przerwa, ale wracam i to, no na razie nie z kampanią, kampania będzie później. Dzisiaj bardziej takie starcie w gronie znajomych i ze mną tutaj są dwie osoby, Mak i Lotnik.
Witam.
Witajcie.
Tak, oddział specjalnej troski, tak to powiedzmy, bo była nauka grania, jak to wyjdzie, zobaczymy. Miałem sam długą przerwę, więc może się nie wyrąbiemy na najłatwiejszym, nie najłatwiejszym, na normalnym bocie. Może jakoś to wyjdzie. I gramy na dwóch modach. Mod jeden poprawia optykę do celności dla piechoty, uzbrojenia i tak dalej, bo to celność to jest masakra. Obracający się czołg może trafić swoją własną gąsienicę. I na poprawienie optyki wizualnie dla czołgów. I na razie będzie to starcie na Niemcach, wczesny. Następne zagramy na wczesnym Rosjanami. Ale na razie skupmy się na tym starciu. Zaczynamy. Ja biorę panca od razu na start. Jedyneczka sobie jedzie.
Ja piechotę.
Ja biorę oddział piechoty. I zajmuję
Na razie jedynką zajmę tą strefę.
Ja lecę po punktyki od razu.
Tu lotnik postaw sobie piechotę, żeby ci zabezpieczyła ten sektor.
Dobra.
Bo najbardziej korzystne miejsce to się wydaje. Przede wszystkim musisz mieć broń przeciwpancerną. Najbardziej opłacalny jest czołg, bo obroni się przed piechotą niż armata. W twoim przypadku Mak... O, tu masz gorzej.
Ja mam ordera.
Nie ten przycisk. To miejsce wydaje się być ok, bo ci wróg tutaj łatwo nie podejdzie, jest na otwartej przestrzeni dookoła. Więc w tym miejscu musisz to sobie ustawić. Ja mam największy problem, bo będę musiał zająć się strefą, która... no nie ma za bardzo dobrego miejsca do wyboru do obrony. Ale jak mówiłem, na razie jadę czołgiem.
Teraz trzeba obserwować, czy mój Opel będzie driftował, ale chyba nie. Chyba się naprawił.
Jedzie normalnie. <laughs> Szkoda.
No, nie
No.
Może lotnika będzie driftował.
ma co pokazać.
Zaraz zobaczymy, tylko pakuję jeszcze tą piechotę ciężarówki.
Dobra, mogę oddział piechoty.
Dzięki.
Ja tu muszę jak najszybciej kuźwa. Gdzie tu się... Ta środkowa strefa jest tak beznadziejna, bo to wygląda jak śmietnisko. Nieprzyjacielski samochód nieznany. Prawdopodobnie BA.
No, Rusy lubią te BA. Chyba.
Ta, baki to lubię.
Kuźwa, już weszli na moją flagę. Nie no, te MG34 są takie słabe. Poprawka, MG13. Myślałem, że 34 tu ma.
Co? Trzynastki?
No.
Trzynastka, coś takiego jest, nie?
To chyba samolotowa.
Ruski. Znając życie ta, bo Niemcy lubili oszczędzać na
Znaczy Panzer 1 to jest... Gdzie tu kurde?
Kurde, ja już mam tu samochód jakiś.
No mówiłem, że jedzie.
A. To jest BA-20, Boże.
Z karabinem maszynowym?
Ta. A ja nie mam sprzętu przeciwpancernego.
Jezu! Moi głupi żołnierze, zamiast zatrzymać się i strzelać do wroga, to biegli na niego jeszcze.
U mnie podobnie było z jednym.
Szybciej to działa pod to auto.
Kuźwa, te ruskie są zbyt wytrzymałe, wytrzymują dużo naprawdę pocisków z karabinów maszynowych.
Wódka! Siła wódki tak zwana.
Ja tę całą strefę muszę szybko oczyścić. Chyba straciłem cały oddział piechoty. Tak.
Oj.
Zostało mi 3 żołnierzy.
No zdarza się, powiem.
Dobra, muszę jeszcze raz. To jest zły znak, bo oznacza, że w takim razie tutaj zaraz przyjedzie jakiś pojazd i nie mamy jak obronić tego miejsca.
Zaraz załatwię ten, czy siódemkę.
Ja sobie pociągam 2,8 mm. Rakietnicę, czy to to jest?
To jest armata zwykła.
Tak.
To jest 28 i po wystrzale pocisk zmniejsza się do 20.
Dziękuję.
Więc lepiej zainwestuj w normalne 37.
Ja zainwestowałem właśnie w 37 i teraz postawię sobie na strefie.
No, wiem, ale to jest bardziej przeciwko samochodem na początek.
O, przepraszam.
Lagi.
Przepraszam.
Kuźwa, z granatem biegnie!
No nie!
O jeny, usłyszałem tylko eksplozję w tle.
Nie tylko ty.
Najgorzej, że on podbiegł z tym granatem, rzucił go i spierdolił!
<laughs>
Oj.
Można, można.
Od kiedy te boty zaczęły myśleć?
I tak.
Nie, tu muszę oszczędzać sobie. Na bizona czy pancera?
I to.
Kuźwa, jedzie tu BA-20! Gdzie ja mam rusznicę?
Ja do jednego strzelam.
Dawać rusznicę! Ten moment, kiedy jesteś tak biedny i nie stać się nawet na terkotkę.
Przydałby się moździerz.
Kuźwa!
Ja mam jak tak. Ja mam dość spokojnie jak na razie tutaj czekam na jakiś.
Te ruskie mają zajebiście twarde głowy. Dostał właśnie w łeb z tego... Kara i... Kar? Czy Gewer to się... Nie, Kar chyba.
Jak myślicie, 407 będzie dobra?
Tak, tak.
Armata bardzo dobra. O kurde, miotacz ognia!
No widzę, na twojej strefie się niezły młyn dzieje.
Well, środkowe często dostają w pierdziel. Różnicy jeszcze nie ma, co nie stać mnie jeszcze na pancera. O nie, zaraz będzie trójka, jak będzie trójka dostępna, to oni wyciągną coś lepszego.
No i przyjedzie ci taki teciak.
Ale dosłownie, jakby mnie dwa oddziały naraz atakowały. O! Do ciebie jedzie T60.
Wow! Groźne, wiesz.
No 20. I duży kąt.
Zaraz
Nie!
działo postawię tam.
Nie! Shit! MG mi padł.
Jezu, mój niemiecki żołnierz jest tak już zmęczony, że aż czarno mu przed oczami się robi.
Ała.
Nie! Ba skręcił! Przez to, że skręcił, to się odbiło.
Kurde, szybciej! Co ty robisz? Nie no, jeden pojazd mi zniszczy wszystko. Bij to. Kurde, ile mi tu żołnierzy padło. A.
Kuźwa, ja muszę...
Spokojnie. Są gorsze straty.
Jest, oberwał.
Rozwaliłem ba? Rozwaliłem ba!
Uhu.
Bardzo dobrze.
Co? Z różnicy trafiłem ruskiego żołnierza! Nic!
Co?
Jakim cudem?
Stalowa głowa.
Co najważniejsze, to jest 7... Au! 92! Niedobrze, mój żołnierz ginie.
Zniszczyłem wrogi czołg.
To dobrze.
Teraz ja wam pomogę tu. Wysyłam czołg pod środek.
Mogę pancera F2. Czemu nie? No, przynajmniej teraz tylko KW1 i T34 będą stanowić zagrożenie dla czołgu.
Nie ty, kurde. Byku, ty nie umiesz życia. Aż tutaj stanął. Inżynierzy, gdzie jesteście?
Właśnie, dobry pomysł. Ja będę też musiał zainwestować w inżynierów, aby kupić, znaczy zbudować te okopy.
No ja właśnie buduję tutaj sobie. Ma na klepce to niż te barykady.
BT. BT7. Ale gdzie ten BT7 jest? Kuźwa za górką.
Tu mam piątkę, tu mam dwójkę. Tu mam... O, dobra.
Może nie podjeżdżaj, a jak chcesz rozwalić BTK.
Dostał.
Kuźwa, dlaczego nad nim?
Nie ma.
W ogóle nic się tutaj u mnie nie dzieje za bardzo.
Może...
Ciesz się.
Mam pomysł, wiesz jaki? Podjadę do tego BTK, spróbujemy go może ukraść. Co to na...
Teoretycznie pomysł ok.
Tu jeszcze piechociarzy porozwala.
Tylko ja mam mało kasy, a potrzebuję...
Wait! Ja tu widzę wrak pantery. Jakim cudem? Dział pancerne.
No jak to jakim? Przecież my cofnęliśmy się tylko w czasie.
I suka! Su-76. Ała!
Nie.
Dostałem wieżę.
No, masz dymne pod czwórką.
O nie zdążyłem wycofać. No, nie spodziewałem się takiego zagrożenia w tym miejscu.
Well, jak ja mam Panzera 4, to duża szansa, że bot wyciągnie coś dużego. Na razie...
Długo sobie... Długo...
Flagę nam z tyłu jeden Rusek zajmuje.
Jakim cudem?
Przedostał się po cichu.
Assassin.
T-34 jest u Maka. Mak, coś mówiłeś, że nic się tam nie dzieje.
Zauważyłem. Moja 407 chyba sobie nie daje rady.
Załaduj podkalibrowe.
Nie ma, jest AP tylko.
O kurde.
Nie jest problem. Chyba muszę się wycofać. Nie mam <laughs> czym zamienić.
Jest poza zasięgiem, musi jeszcze kawałek podjechać.
No, nie cieszy mnie ta informacja. Ty możesz strzelać zabawniejszego. O, dziękuję.
Ej, bo
Ale tylko jest unieruchomiony, a nie zniszczony.
tą strefę przejęli, wiecie? Taki przypał trochę.
O, i już chyba.
Rozbrojony, ale jeszcze żyje. Czekaj, ja tu pomagam Makowi.
Załoga.
Okej, zapalił się.
Kurde, problem, bo ja nie mam CP jakby.
Widzę, widzę, widzę.
Su-76 tutaj.
Kuźwa! Ale to hamidło. Podniósł lufę do góry i se przejeżdżał, widzę tylko jego końcówkę lufy. Gdzie ten su?
Brakuje mi jakiś CP.
Tu.
Niby mam na prawie maksa, ale...
Miejsca. Miejsca, to jest limit jednostek, jakie można mieć.
A, czy ja już nic więcej nie mogę mieć?
Jest to zrobione... Czekaj, CP, PCP.
O, teraz mam więcej. O! I to o wiele więcej. Nie wiem, teraz nagle mogę.
Tak, CP to miejsce. Jak tracisz jednostkę, to zwalnia miejsce.
Boże, ty masz same haeki.
Ale co wziąłeś?
To... Nie, chodzi mi o 47.
A, to wystrzelała się.
No, muszę jej ten ammo podstawić.
Lotnik, dasz radę ogarnąć z powrotem tę strefę?
Zaraz ogarnę.
Kuźwa, moje jednostki gapią się w przeciwną stronę.
Dobra, mogę pancer czwórkę wystawić tam.
A masz te podkalibrowe? Masz, dziękuję.
Dobra, ja sobie załatwiam moździerz, żeby piechotę gnębić lepiej. I mogę zająć tę strefę środkową. Wysyłam tu oddział piechoty. U nas będzie tygrys, ale chyba nie ma sensu go wyciągać, bo najsilniejsze co wróg wyciągnął to jest na razie T28.
No T28.
Jeszcze 7,5.
Zlikwiduję lotnik tam z twojej strony, widzę te czołgi, muszę tylko
Wehrmacht ammo.
Zaraz się spróbuję ten działem ogarnąć.
podjechać. Nie, pancerem podjadę.
O kurwa, ale celność.
Gdzie może 37 jako przeciwpiechotną?
Też nie trafiłem. Za mały damage robi.
Okej.
Kuźwa, ten T28 jest na granicy zasięgu, muszę podjechać.
Jeden.
Czekaj, T28 jest tu. Smaży się.
Zastanawiam się, czy brać Mardera.
Zniszczone.
Dobra.
Nie polecam.
Ty, ruskie mi z rusznicą podchodzą. Ale celność porażająca.
Dobra, ja tutaj potrzebuję uzupełnienia, czyli amunicji mi dawać, bo moim żołnierzom kończy się...
Kurde, patrz, ruski żołnierze przechodzą.
Ty! Co za moim pancerem podąża?
Cała ekipa. Pani.
To próbuję ich ściągnąć. Ale wytrzymałe są gnojki.
Ruskie. Panzer design CPI.
Chyba już po nich?
Tak na to by wyglądało.
Dobra, pancera muszę przestawić. Ja pierdzielę, moim żołnierzom kończy się amunicja.
Oplaka 8-8 można normalnie ci pod ciężarówkę jakoś podczepić, co nie?
No tak. Pod tego Opla zwykłego.
No to wiem. Dzięki.
Jedynie, jak to się nazywał? Kübelwagen i motocykl nie może.
Tu 7-6 następne jedzie.
Ładuję przeciwpancerny. Panca granatę. Ten Su-76 jest naprawdę ślepy.
Ruskie. Nie dziwi mnie to jakoś bardzo. Ojej, na moje pozycje się w ogóle push ciekawe odbywa.
Najlepsze, że mój pocisk przeleciał przez niego na wylot. O, zniszczony. W sumie spróbuję tego Su-76 przejąć. Nie! Co jest?
O kurna.
Kuźwa, kolejny Su-76.
Info, czy to on jest tam na strefie?
Tu!
0,4 chyba ci rozwalił.
Tak, to one-shotował.
Prawda, nie powiem.
Moja piechota tu zaczyna umierać. I moździerz został jeszcze przez tego Su rozwalony. A... Dobra, inwestuję w Panzer 3L.
A.
A, okej.
Już? Przecież brakowało więcej punktów.
No właśnie zdziwiłem się.
Wiem, że
No mamy nawet Victory Point 791.
Okej.
nawet do plaka 8-8 mi doszłem.
Dobra, ta bitwa dla mnie była trochę za krótka, następną rozegramy trochę dłuższą. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że taki materiał z pierwszego takiego starcia wam się podobał. Na razie chcieliśmy na normalną, żeby sprawdzić, jak to teraz nam pójdzie. Zagramy oczywiście następnym razem na wyższym poziomie i tym razem ruskimi. No i wtedy to my będziemy tracili czapki w swoich pojazdach. Trzymajcie się do następnego. Na razie.